Cześć, dzisiaj zaczniemy od oszacowania, ile osób chodzi daną drogą do parku. Oczywiście znacie te ciekawe analizy wzrostu cen na przykład porów, śledzi czy innych warzyw, które pojawiają się w dzień wyborów. Są także jakieś dziwne inne analizy, nie wiem, warzywniaczka czy trendów społecznych. Ja postanowiłem zbadać, ile osób w dniu wyborów chodzi do parku. I tak, można powiedzieć, że około dwadzieścia osiem procent Polaków chodzi po parku w prawo. Ponad dziesięć procent Polaków chodzi po parku w lewo. Niecałe dziesięć procent natomiast chodzi taką inną, trzecią, bardzo nieciekawą drogą, która prowadzi tak naprawdę nad skraj przepaści. Ale co gorsze, ponad dwadzieścia pięć procent Polaków w tym dniu chodzi tak naprawdę w pizdu, czyli ani w prawo, ani w lewo, ani nad przepaść, po prostu idą w pizdu. Mogliby iść spokojnie, zielonymi ścieżkami, uśmiechniętą drogą przez miasta, mogliby korzystać z różnego rodzaju udogodnień, które są w tych parkach, ale nie. Oni dalej idą w pizdu, po prostu. Więc my, ci, którzy idziemy w prawo, w lewo, a nawet tą trzecią drogą, która prowadzi nad skraj przepaści, musimy pokazać tym dwudziestu pięciu procentom Polaków, którzy idą w pizdu, że jest inna droga przez park, która jest wesoła i uśmiechnięta. Ale skoro już przedstawiłem wam te statystyki chodzenia po parku, to wy, moi kochani widzowie, którą drogą pójdziecie w parku? Prawo, lewo, nad przepaść, czy jesteście wśród tych, którzy idą po prostu w pizdu? Dzisiaj w programie także ciekawa wojenka pomiędzy Donaldem Tuskiem a tym, o którym pan Żulczyk, znany pisarz, kiedyś powiedział: Andrzej Duda jest debilem. I to jest prawo cytatu, więc ja nie uważam, znaczy może tak uważam, ale nie mówię tak, ja po prostu cytuję pana Żulczyka i fajna drama, która się pomiędzy chłopakami urodziła w internecie, stała się zarzewiem do poważnej dyskusji. Ale wiecie co, na koniec dzisiaj opowiem wam o człowieku, którego znacie, o Michale Dworczyku. Ale historia, którą wam przedstawię, no, jest inna niż wszystkie, które do tej pory pokazywałem wam na tym kanale, więc jeżeli chcecie ją zobaczyć, musicie zapiąć pasy i przygotować się, bo nigdy wcześniej i pewno nigdy później już nie opowiem wam takiej historii o Michale Dworczyku, a w sumie to chyba nikt takiej historii nie opowiadał, bo wszyscy wolą... No dobra, nie będę teraz spoilerował, zostańcie do końca, bo naprawdę warto.
Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiejszego vloga zaczęliśmy od statystyk spacerowania po parkach, prawo, lewo, droga nad przepaść albo w pizdu. Ale oczywiście nie byłbym sobą, gdybym w tym codziennym naszym politycznym vlogu nie zajął się czymś bardzo poważnym. A poważnym tematem jest wojna medialna pomiędzy Donaldem Tuskiem a Andrzejem z Pałacu, znaczy Andrzejem Dudą, który jest rezydentem w Pałacu Namiestnikowskim. Znaczy, to jest ten sam Andrzej, o którym Żulczyk, jak już wspomniałem, powiedział, Andrzej Duda jest debilem. Ale w zakresie samej dramy, jaka się pomiędzy panami wyłoniła, widać, że w Pałacu Namiestnikowskim zaczynają strzelać chłopakom gumki przy krótkich spodenkach. Zablokowanie ustawy o pigułce dzień po wynika być może z braku rozumu. Próba zablokowania sieci szpitali onkologicznych z braku serca. W ten sposób Donald Tusk odniósł się do ustawy, znaczy w sumie ustaw, które leżały na biurku Andrzeja Dudy i miał je podpisać. Prosta sprawa. Bierzesz, Andrzej, ten długopis swoją lewą rączką, podpisujesz i po temacie, ale nie. Andrzej musiał zbudować do tego ideologię i postawił Polki, a także wielu Polaków w trudnej sytuacji. Po pierwsze, zawetował pigułkę dzień po, która miała być dostępna dla Polek od piętnastego roku życia. I o ile sam osobiście, tak jak już wiele razy wam mówiłem, nie jestem do końca przekonany, żeby dziewczynki piętnastoletnie mogły korzystać z tej pigułki, o tyle rozumiem, że granica dopuszczalności seksu w Polsce to jest właśnie piętnaście lat. O tyle rozumiem, że to dziecko piętnasto czy szesnastoletnie może zajść w ciążę i ta pigułka była mu by wtedy potrzebna. I jestem za tym, żeby ona była legalna od piętnastego roku życia pod jakimś nadzorem. Natomiast nie, Andrzej zabrał prawo całkowicie. No i dlatego zgadzam się z Donaldem Tuskiem, który mówi wyraźnie, że brak rozumu w Pałacu Namiestnikowskim jest niczym innym jak tylko potężnym deficytem tego pierwiastka na tamtym terenie. Oczywiście Donald Tusk odniósł się także do ustawy mającej zmienić sieć szpitali onkologicznych. I tutaj nie można powiedzieć już o rozumie, naprawdę trzeba powiedzieć o sercu, bo tam nie ma żadnej ideologii, tam nie ma żadnego problemu, który mógłby cokolwiek zrobić, ale Duda, jak to Duda powiedział kilka miesięcy temu, każdą waszą ustawę będę wetował, wysyłał do Trybunału i utrudniał wam życie. I zamiast chociaż na końcu swojej kadencji być prezydentem Polaków, to Duda dalej jest twórcą ideologii PiSu.
Jak już zauważyliśmy, w Pałacu Namiestnikowskim brakuje rozumu. Więc Andrzej zamiast wejść w polemikę z Donaldem Tuskiem o tabletce dzień po, czy o sieci szpitali onkologicznych, woli realizować debilne, tchórzowskie decyzje, które prawdopodobnie dalej płyną od Jarosława Kaczyńskiego. W zakresie weta do ustaw wcześniej wspomnianych Andrzej Duda postanowił zrobić cokolwiek. Znaczy, żebyście nie czekali na to, że Andrzej Duda chciał się odnieść do tych ustaw. On zrobił cokolwiek, więc zrobił to. Patrząc na tę marną manipulację, nie dziwię się, że Donald Tusk bał się konkurować ze mną w wyborach prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym roku. W dwa tysiące dwudziestym piątym też będzie cykorem? I zajebisty hashtag, który na pewno wymyślił Andrzej Duda, siedząc wieczorem i czatując z na przykład leśnym... No dobra, nie będę używał tego słowa, bo pewno YouTube je zbanuje zaraz. No cóż, czytając ten wpis można by sądzić, że kilka lat temu Jarosław Kaczyński i cała ta jego banda pisowska zmieniła tak konstytucję, że Andrzej z pałacu będzie w stanie trzeci raz kandydować. No bo pyta się Andrzej Duda Donalda Tuska, czy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku razem wystartują w wyborach prezydenckich. No ktoś tutaj ma grubo odklejony mózg od czaszki. Nie sądzę, żeby Donald Tusk. No ale okej, może ten cały wpis był inspirowany albo wręcz napisany przez Mastalerka, który bardzo, ale to bardzo chciałby wystartować w wyborach prezydenckich. Wtedy miałoby to jakiś sens. Cholera, znowu zakładam, że w Pałacu Namiestnikowskim, gdzie jest Andrzej Duda i pan Mastalerek, ludzie mają sens. Dramatyczne założenie, przepraszam z góry za nie. Ale długo także nie trzeba było czekać na odpowiedź samego Donalda Tuska. Ona była bardzo brutalna. Do, no, moim zdaniem pan premier Tusk troszeczkę przegiął w tej odpowiedzi, bo od premiera państwa naprawdę oczekuje się więcej, panie Donaldzie, ale zacytuję wam tego tweeta. It's over, mister President, it's over. Po pierwsze, panie Donaldzie, nie pisze się do Andrzeja Dudy w języku, którego on nie zna. Czy pan liczy teraz, że nie wiem, Mastalerek będzie szukał słownika, że będą gadali i może będą Bralczyka szukali, żeby im tłumaczył? A może pan myśli, że wezmą Stanowskiego i Mazurka, którzy ponoć znają angielski i przetłumaczą to Dudzie na kolejnym wywiadzie? Panie premierze, po drugie, mówienie do Andrzeja Dudy mister President jest naprawdę haniebnym stwierdzeniem, na które ja, wyborca koalicji piętnastego października, się nie zgadzam. Ale tak na serio, chodziło o to, że Donald Tusk zaorał Dudę tym jednym pięknym i prostym zwrotem którego Andrzej pewno do poniedziałku nie będzie w stanie ogarnąć. I w całym tym odwrocie sytuacji, który próbował wprowadzić Andrzej Duda do przestrzeni publicznej, nie chodzi o to, że Andrzej boi się rozmawiać na temat pigułki dzień po, czy boi się rozmawiać na temat innych ważnych dla Polski spraw. Tu naprawdę, uwierzcie mi, chodzi już tylko i wyłącznie o to, że Andrzej Duda, znaczy dobra, wróć, nie Andrzej Duda, Mastalerek, Czarnek, Morawiecki, Szydło i pewno jeszcze kilku innych pisowskich nominatów walczą o to, kto najgłębiej i najgłośniej wyliże <clears throat> Kaczyńskiemu i dzięki temu dostanie nominację partii PiS w przyszłorocznych wyborach prezydenckich. I oczywiste jest to, że ci prawicowi, znaczy skrajnie prawicowi pretendenci do fotela nominata na prezydenta w przyszłorocznych wyborach muszą atakować tych, których Jarosław Kaczyński nienawidzi, szczerze nienawidzi. Więc dostaje się komu? Oczywiście dostaje się Donaldowi Tuskowi. Moim zdaniem, bo zawsze wam staram się powiedzieć moje zdanie w tych moich vlogach, moim zdaniem Donald Tusk nie jest najlepszym kandydatem na prezydenta w przyszłorocznych wyborach. Dla mnie najlepszym kandydatem będzie, no może nie najlepszym kandydatem, ale najpewniejszym kandydatem będzie Rafał Trzaskowski. Młodszy od Tuska, człowiek, któremu się jeszcze chce, wykształcony, znany w świecie, człowiek, który tak naprawdę będzie w stanie pociągnąć Polskę przez kolejne dwie kadencje. Donald Tusk jest już, prawdę mówiąc, emerytem, który za cztery lata, no w sumie za pięć lat, będzie już starszym panem, któremu może się już nie chcieć. Więc będziemy mieli ten problem. Dlatego moim zdaniem Rafał Trzaskowski powinien być naturalnym kandydatem na prezydenta w przyszłorocznych wyborach. Problem jest też taki, że w Koalicji Obywatelskiej nie widzę dzisiaj człowieka, który zastąpiłby, godnie zastąpił Donalda Tuska w planie rozliczeń. Na przykład takich rozliczeń, jak zaczyna się dziać z Adamem Glapińskim. No nie widzę, aby, nie wiem, Budka, czy Siemoniak, czy nie wiem, Kierwiński byli w stanie prowadzić w ten sposób politykę, jak prowadzi ją Donald Tusk. I muszę tutaj w tym momencie jedną rzeczą się pochwalić. Kilka dni temu prowadziłem wywiad ze superposłem z Łodzi. Uścisnąłem dłoń człowiekowi, który podpisał się pod wnioskiem o Trybunał Stanu dla Adama Glapińskiego. Pierwsza ręka, którą ściskam, która podpisała ten wniosek, duma mnie rozpiera.
Ale tak, no jakby z, z przykrością, bo to nie
Tak, widzieliście właśnie ten kawałek, kiedy dochodzimy do momentu, że Paweł Bliźniuk podpisał ten wniosek. Jeżeli chcecie zobaczyć cały materiał, tutaj jest link do całego materiału, zapraszam Was już teraz. Jest on dosyć popularny na YouTubie. Fajny materiał, zapraszam. Pod wpisem Donalda Tuska mister President, it's over, pojawiły się dzies-, nie dziesiątki, dziesiątki tysięcy komentarzy, które w dużej części miałem zamiar przeczytać, ale zacytuję wam kilka wpisów twitterowych, które pojawiły się pod wpisem Donalda Tuska. Panie premierze, a mógł pan po polsku? Obawiam się, że prezydent Andrzej nie zrozumiał. Też się tego w sumie obawiam. Niech pan tego nie robi, trzeba było po polsku. Oj, w stu procentach się zgadzam. Andrzej mógł to zrozumieć jako pochwałę. Dokładnie, panie premierze. To mogło być zrozumiane przez Pałac Namiestnikowski jako pochwała Andrzeja, więc proszę uważać ze swoimi sprytnymi wpisami w mediach społecznościowych, bo mogą być opacznie zrozumiane. Do poniedziałku jest z głowy, będzie szukał tłumaczenia. No o tym już mówiłem. I mój ulubiony komentarz, naprawdę killer. Panie premierze, po angielsku do Andrzeja to niehumanitarne, dokładnie, a powinniśmy traktować Andrzeja bardzo humanitarnie, moi drodzy internauci. Oczywiście dla mnie ze względu na poglądy, które ja prezentuję, najlepszym kandydatem będzie pani Biejat. Kobieta lewicy, która jest wykształcona w najlepszych uczelniach na świecie, młoda, energiczna i może być takim drugim Aleksandrem Kwaśniewskim wprowadzającym Polskę do NATO, czy na przykład do Unii Europejskiej. Właśnie pani Biejat może być tym powiewem świeżości, ale jestem też realistą i jestem zawsze z wami uczciwy i wiem, że dzisiaj pani Biejat nie ma za wielkich szans nawet wejścia do drugiej tury, bo tam do drzwiczek puka Szymon Hołownia, ale kiedy kurz wyborów samorządowych już opadnie, na pewno pani Biejat będzie nominowana na tą zaszczytną funkcję i wtedy powinniśmy zacząć ją wspierać. Ja na pewno będę ją wspierał w wyborach prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. No i nie można tutaj zapomnieć o <clears throat> słynnej Ogórkowej, która była pomysłem Leszka Millera. I jak bardzo lubię Leszka Millera, to z tym wyborem jego cholernie się nie zgadzam. I pamiętajcie, nie każdy polityk jest w stanie przyznać się do błędu, a w tym zakresie Leszek Miller akurat się przyznał. Zanim przejdziemy do informacji o Michale Dworczyku, o którym, o której wam mówiłem, że jest to informacja no, dosyć specyficzna i możecie nie spodziewać się na tym kanale takiej informacji na temat Michała Dworczyka, bo mówiliśmy tu już o wielu przekrętach. Ci, którzy nie wiedzą, kto to jest Michał Dworczyk, to tylko przypomnę, że to jest facet, który w świecie I T jest uznawany za specjalistę od e-maili. Ale zanim przejdziemy do tej informacji, to jak zawsze proszę Was o subskrybowanie, komentowanie, lajkowanie, komentowanie już mówiłem, no dobra, komentowanie pod tym materiałem. A teraz małe wprowadzenie do informacji o Michale Dworczyku. W dniu wczorajszym moich dwóch bardzo dobrych kolegów zostało zatrzymanych na lotnisku w Doha. Żona jednego z nich poinformowała mnie, że mąż jest zatrzymany w Doha. Oczywiście wiecie, jak to Polacy w podróży. Wypili za dużo, Zgubili za mało, znaleźli problemy, wylądowali w areszcie. Znaczy na razie jeszcze wylądowali nie w areszcie, a w takim osobnym pomieszczeniu na lotnisku w Doha. Żony kolegów zostały poproszone, żeby kontynuowały podróż, bo mężowie za chwilę zostaną wypuszczeni i następnym samolotem dołączą do nich. Okazało się, że żony doleciały do miejsca docelowego, a ci dalej nie dawali sygnału. Minęło już kilka godzin, w sumie to kilkanaście godzin minęło, bez sygnału od mężów. Żony przerażone, dają mi znać. Pierwsze co, szukamy kontaktu do konsulatu. Konsulat zamknięty, w Doha późno, więc szukam prywatnego kontaktu do pani konsul, która mogłaby pomóc. Nie jest to proste, żeby znaleźć prywatny kontakt. W związku z powyższym zwracam się do moich znajomych parlamentarzystów, którzy mogliby pomóc. I oczywiście, słuchajcie, jest na stronach Sejmu taka lista komisji bilateralnych, które, które to komisje są tak naprawdę w kontaktach politycznych z danym krajem. Czyli na przykład, nie wiem, jest taka polsko-indonezyjska komisja, gdzie szefową, wiceszefową tej komisji jest moja koleżanka, jest polsko-amerykańska komisja i znalazłem też polsko-katarską komisję. I kurwa mać, pech jak sto pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent tej komisji jest obsadzone przez PiS. Nie znam tam dosłownie nikogo, ale postanowiłem zaryzykować. Odezwałem się do kilku parlamentarzystów, w tym do Michała Dworczyka. I wyobraźcie sobie, że Michał Dworczyk jako pierwszy praktycznie natychmiast odpisał mi, przedstawiłem mu sytuację, podał mi numer telefonu do osoby, która jest szefową tejże komisji, z dopiskiem: panie Sebastianie, proszę powołać się na mnie w rozmowie z panią Arendt. I wiecie co? Naprawdę nie sądziłem, że kiedykolwiek to powiem. Michał Dworczyk, który jest bohaterem na moim vlogu wielu negatywnych materiałów, dzisiaj zasługuje ode mnie na wielkie podziękowanie. Zachował się jak człowiek i powiem wam więcej. Ja miałem okazję rozmawiać parę razy z Michałem Dworczykiem poza anteną. On jest normalnym facetem, on jest normalnym człowiekiem, tylko w momencie, kiedy się włącza kamera, chłop staje się po prostu politykiem PiSu. Panie Michale, bo nie jesteśmy na ty, może kiedyś przyjdziemy. Panie Michale, bardzo dziękuję. Koledzy są już w samolocie, lecą do domu. Wszystko się udało, a pani konsul naprawdę super babka. A i jeszcze jedna rzecz. Nie zapomnijcie, tutaj jest materiał z posłem Bliźniukiem, o którym wcześniej już wam mówiłem. Dzięki i do zobaczenia po głosowaniu.